Dzień dobry, witam bardzo serdecznie Pana Juliusza oraz Pana Filipa. Odpowiadam na Wasze pytanie. Czy Sticki przestanie podkładać gry, grając Valkirią w nowym sezonie Apex Legends? Pyta Pan Juliusz oraz Pan Filip. Czy Sticki przestanie podkładać gry, grając Valkirią w nowym sezonie Apex Legends? Czy przestanie? Tak, według kart zdecydowanie tutaj jest jakby praca nad tym, tak? Praca nad tym, żeby zmusić się jednak do przestania, tak? Do zakończenia takich zachowań, do zakończenia takich działań. No ale tak, co jest na tak karta dwójki buław? Dwójka buław mówi o czekaniu, tak? Czyli gdzieś tam, no tutaj trzeba będzie chwilę poczekać, no bo to jest jakaś bierność, tak? Czyli nie ma działania, jest czekanie i musimy poczekać. Po prostu tutaj nawet już sam Sticki tutaj według kart już zacznie się zachowywać spokojniej, że tak powiem, tak? Ale trzeba na sukces jeszcze poczekać tutaj. Natomiast to jest na nie rycerz kielichów. No, rycerz kielichów mówi generalnie o powrotach, tak? Do czegoś, co było wcześniej, o powrotach do spraw, które wydawałoby się, że są zamknięte, że są za nami, no a tu jednak nie. Ale w każdym razie tutaj jest rycerz kielichów w negatywie, tak? Czyli należy jakby na sukces poczekać, no ale tych powrotów do takich zachowań według kart już nie będzie ze strony pana Stickiego, tak? Nie, już nie powinien podkładać gier grając Valkirią w nowym sezonie Apex Legends, tak? On już nie powinien wracać do tych zachowań. Już jakby to będzie zakończone, nie będzie powrotów według kart. No i karta to jest trójka denarów, czyli karta bardzo fajna, mówi o współpracy, czyli generalnie no już Sticki zacznie współpracować, wręcz powiedziałabym, z Wami. No i cóż, no współpraca, praca nad sobą, praca nad czymś, wkładanie energii, wkładanie jakiejś części siebie, tak, w tą pracę. Generalnie tak mówimy o tych zachowaniach. No i to jest, no, współpraca szeroko pojęta, także bardzo fajna i rozwój też bardzo tutaj się, bardzo tutaj ta karta podkreśla, czyli rozwój, współpraca, staranie się gdzieś tam wypracować pewnych takich działań i schematów, które no już nie będą tak jak to, o co panowie pytają. Także zdecydowanie według kart Sticki przestaje podkładać gry grając Valkirią w nowym sezonie Apex Legends. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego co najlepsze panu Juliuszowi, panu Filipowi oraz panu Stickiemu. Dziękuję za zaufanie, do usłyszenia, do zobaczenia.